Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W środa, drugiego marca, siódmy dzień wojny na, na Ukrainie. Dzisiaj, dzisiaj nieco, nieco, to zostawmy tam. Przepraszam, tutaj cały czas, że tak powiem, no życie, życie toczy się i równolegle różne, różne rzeczy się dzieją. Ale jeżeli macie, u was zapewne podobnie jest, ale jeżeli chcecie na parę minut się zatrzymać i posłuchać o tym, co się u nas dzieje i to zarówno w tym aspekcie pomocowym, pomagania Ukraińcom na Ukrainie, ale także w kontekście tego, jak tutaj realizujemy tą pomoc, a także posłuchać o różnych innych rzeczach, które dzieją się we Wrocławiu, bo przecież no właśnie, ży- życie póki co toczy się dalej swoim rytmem i różne miejskie sprawy, i różne miejskie sprawy realizujemy. No to zapraszam na takie spotkanie i, i szybką, i szybką kawę. siódmego marca, drugiego marca, siódmy dzień wojny, widzicie, siódmy dzień wojny, bronią się zaatakowane ukraińskie miasta, broni się mocno Kijów, broni się drugie co do wielkości miasto Charków, broni się mocno Żytomierz. Niepokój odczuwają mieszkańcy pozostałych miast, między innymi, między innymi Lwowa, do którego napłynęła ludność ukraińska właśnie z tych atakowanych miast. Lwów od, od, od dawna, tak, od tego pierwszego konfliktu w, w Donbasie pełni rolę takiego miejsca schronienia dla wielu Ukraińców. Tak było z Kijowem, tak jest właśnie z Lwowem. Lwów nawet jeszcze bardziej, bo jest wysunięty już całkiem na zachód Ukrainy i tam dzisiaj, tam dzisiaj, tam dzisiaj chroni się ludność ukraińska. To nasze miasto partnerskie, dlatego poświęcam mu tyle czasu, dlatego tak często o tym mówię, dlatego tak często tam jeździmy, także pozdrawiam bardzo serdecznie Lwów, mera Andrzeja Sadowego, z którym się przyjaźnimy, Radę Miasta Lwowa. Jesteśmy, jesteśmy z wami, jesteśmy z nimi i także pomoc dla nich tutaj we Wrocławiu re, realizujemy. Wrocław ma wiele miast partnerskich, ale jeżeli mógłbym pozwolić sobie dzisiaj w tych wyjątkowych okolicznościach na pewne rangowanie tych partnerstw, to z całą pewnością te relacje z, z Lwowem są takie najbliższe, najściślejsze, no, także z oczywistych powodów jakby histo-, historycznych. No, dzi-, dzisiaj mocno jesteśmy z Lwowem, z Lwowiakami, ale jesteśmy także mocno z całą Ukrainą, bo to siódmy dzień wojny. Wczoraj widzieliśmy tak bardzo historyczne wystąpienie prezydenta Ukrainy w Parlamencie Europejskim. Ważne wystąpienie, podczas którego kolejny raz Padło takie oczekiwanie, ale padła też nadzieja, że Ukraina dołączy do wspólnoty krajów europejskich, Unii Europejskiej w trybie nadzwyczajnym. My wspieramy tutaj we Wrocławiu te starania. Póki co Parlament Europejski przyjął wniosek Ukrainy i rozpoczął procedurę rekrutacyjną, która może zakończyć się, oby się zakończyła wstąpieniem Unii Europejskiej, wstąpieniem Ukrainy do Unii Europejskiej. Ukraińscy uchodźcy, którzy znajdują się na terytorium Polski, w tym we Wrocławiu, mogą liczyć na pomoc medyczną. Zacznę właśnie od pomocy medycznej, na pomoc medyczną w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym. Poza zresztą Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym funkcje takie pomocowe w tym zakresie medycznym w regionie będzie pełnił oczywiście czwarty Szpital Wojskowy z Polikliniką we Wrocławiu, Dolnośląski Szpital Specjalistyczny Marciniaka oraz placówki w Legnicy i Świdnicy. Także chciałbym bardzo serdecznie podziękować samorządowi studentów w Uniwersytecie Medycznym. Pozdrawiam panią Bernadettę i całą społeczność akademicką. Dziękuję za, za odzew, dziękuję za możliwość współpracy. Pozdrawiam także profesora Tomasza Zatońskiego. Tomku, prorektora do spraw studenckich. Tomku, bardzo Ci dziękuję za wczorajsze rozmowy z Wrocławskim Centrum Rozwoju Społecznego i za, i za te wszystkie złożone deklaracje. No i dalej będziemy ściśle współpracować zarówno z samorządem studenckim w Uniwersytecie Medycznym, jak i z Klinicznym Szpitalem. Także wielkie, wielkie Wam dzięki za to i, i pozdrowienia w tym trudnym czasie. Do Polski, jak już wiecie, zapewne przyjechało czterysta pięćdziesiąt tysięcy uchodźców z Ukrainy. To są dane Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. To oznacza, że na Dolnym Śląsku jest zapewne kilkadziesiąt tysięcy, a to oznacza, że zapewne kilka do kilkunastu tysięcy jest już, jest już we Wrocławiu. I tu duża prośba o to, abyśmy okazali wszystkim wsparcie. We Wrocławiu żyje na co dzień duża wspólnota ukraińska stutysięczna, mówiłem już o tym wielokrotnie, a teraz do niej dołączają kolejne tysiące osób szukających schronienia i uciekających przed wojną. My we Wrocławiu uruchomiliśmy kilkuset, uruchomiliśmy kilkaset miejsc w akademikach. Mamy także przygotowane kolejnych kilka tysięcy w hostelach, w hotelach, no we wszystkich tych punktach, które nadają się do, do zapewnienia, do zapewnienia noclegu. Tak więc procedura jest taka, że po rejestracji, bo najlepiej jest jednak rejestrować się w tych recepcjach na granicy, przyjeżdżają tutaj pociągi, przyjeżdżają tutaj autobusy, my kierujemy do miejsc tymczasowych, jakimi są akademiki, a później do miejsc powiedzmy umownie docelowych, choć to oczywiście docelowe miejsca nie są, ale dłuższego, dłuższego pobytu. Migranci z Ukrainy mogą rejestrować się także w przychodniach oraz w przypadku no, zagrożenia życia oczywiście w szpitalnych oddziałach ratunkowych. To jest oczywiste, to zawsze można, można, można podpowiedzieć. Ja, ja Wam bardzo dziękuję, Szanowni Państwo, za wszystkie informacje dotyczące tego, że jedzie jakiś pociąg, że jedzie jakiś autobus. My naprawdę te wszystkie informacje mamy, tak? <laughs> Te rzeczy są wszystkie koordynowane, jest, jest pełen przepływ informacji pomiędzy służbami, także za te wszystkie dodatkowe informacje oczywiście bardzo dziękuję, jak i dziękuję za, za każdą, za wszelką okazaną, okazaną pomoc. Słuchajcie, dostępne są także bezpłatne porady psychiatryczne, bo to wsparcie jest także szalenie ważne. Wojna to moment, w którym można doświadczyć określonych, określonych traum i być może taka pomoc psychiatryczna, psychologiczna będzie potrzebna. Z całą pewnością specjaliści właśnie z Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego, tym razem Wybrzeże Pastera, takiej pomocy udziela. Telefon kierunkowy oczywiście siedemdziesiąt jeden, wcześniej do Polski czterdzieści osiem, jeżeli jest taka potrzeba, a następnie siedem osiem cztery szesnaście dziesięć. Można tam dzwonić, aby taką pomoc uzyskać. Prezes Dolnośląskiej Izby Aptekarskiej, którego pozdrawiam, z którym także jesteśmy w kontakcie, poinformował nas, że wczoraj no, naszym wspólnym staraniem <clears throat> dwie palety pilnych, pilnych wyrobów medycznych wyjechały już, wyjechały już na Ukrainę, tym razem do szpitali, do szpitala w, w Żytomierzu. Mówiłem Wam o tym, że, że Żytomierz jest w tej chwili także mocno atakowany. Także dołączam się do wszystkich podziękowań. Znaczy dołą- dziękuję Izbie Aptekarskiej, dziękuję wszystkim farmaceutom i tym, którzy pomogli ten transport zorganizować. Ja wczoraj, robiąc różne rzeczy, wieczorem już odwiedziłem wspólnie z dyrektor Dorotą Felix, czyli dyrektorką naszego Wrocławskiego Centrum Rozwoju Społecznego, które koordynuje jako jednostka miejska te działania pomocowe. Wczoraj odwiedziliśmy punkt pomocowy przy ulicy Legnickiej dwadzieścia jeden. Ten punkt prowadzi Fundacja Młodzi dla Wrocławia i Wrocławski Park Technologiczny. Bardzo dziękuję tym wszystkim młodym wrocławianom, którzy tam są. Przyszedłem, oni segregowali, przyjmowali dary, wy je przynosiliście, oni je następnie konfekcjonowali, opisywali. Dużo, dużo, dużo tego wszystkiego tam było. Dalej czekamy. Mniej na, mniej na, mniej na, mniej na ubrania, o to chciałem powiedzieć, mniej na ubrania, moi drodzy, a bardziej na środki higieny, kaszki, mleko dla dzieci, jakieś akcesoria dziecięce. To jest dzisiaj bardziej potrzebne. Ale oczywiście za wszystko bardzo serdecznie chciałbym podziękować. Przejście dialogu, przejście dialogu na ulicy Świdnickiej, jeżeli, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie zgłosić chęć udzielenia pomocy albo chcecie się czegoś dowiedzieć w tych sprawach, o których mówimy, to po prostu można tam przyjść. Przejście dialogu, ulica Świdnicka dziewiętnaście, to jest to przejście podziemne, gdzie kiedyś był bar Kąsek, o tym wiedzą i to pamiętają starzy, tak starzy wrocławianie jak ja. Tam, albo możecie wejść oczywiście na naszą stronę miejską, tam są pewne i sprawdzone informacje. Tak, jesteśmy, wiem, że jesteśmy w tej chwili zalewani różnymi informacjami. Część to są, czy w części to są informacje nie, nieprawdziwe, w części informacje powtarzane, w części informacje niepełne, w części to są informacje, które no, wywołują w nas strach albo są obliczone właśnie na, na wywołanie strachu. Gorący apel, abyśmy, ja wiem, że to jest sytuacja silnie emocjonalna, w której emocje biorą górę, ale bardzo proszę, abyśmy korzystali ze sprawdzonych źródeł informacji. Taką, takim miejscem z całą pewnością jest strona w w w kropka wrocław kropka p l ukośnik pomagamy. Tam wszystkie informacje, a jeżeli byście chcieli przyjść do, przyjść do przejścia dialogu na ulicy Świdnickiej, możecie to uczynić w godzinach dziewiąta dwudziesta. Zbieramy pieniądze, zbieramy pieniądze i kolejny raz, kolejny raz chcę Wam polecić dwie sprawdzone organizacje, które to potrafią pomagać i które, i, i które zbierają pieniądze od lat w różnych takich działaniach, kampaniach pomocowych. Fundacja Ukraina, bardzo serdecznie pozdrawiam. Oni tam siedzą, nomen omen na ulicy Ruskiej, siedzą i, i, i szykują pomoc. Tam jest centrum też koordynacji tych działań ukraińskich we Wrocławiu. To, to jedna z najsilniejszych, a może i najsilniejsza tego typu organizacja w Polsce. Jesteśmy z niej niezwykle, niezwykle dumni. Wczoraj tam byłem, także mnóstwo młodych ludzi, którzy siedzą, odbierają telefony, koordynują pomoc. Można na konto tej fundacji, o, o, o tym będę informował codziennie. Jutro także będziemy, tam można wpłacać pieniądze z dopiskiem Save Ukraine. Numer konta trzydzieści dziewięć dziesięć dziewięćdziesiąt dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt osiem cztery zera zero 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 jeden czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt czterdzieści dziewięć zero cztery z dopiskiem Save Ukraine. Moi drodzy, to konto pojawi się za chwilę w, w opisie, skorzystajmy. I darowizny pieniężne można wpłacać także dla drugiego naszego partnera, Fundacji Dortmundzko-Wrocławsko-Lwowskiej. Numer konta czterdzieści dziewięć dziesięć dwadzieścia pięćdziesiąt dwa czterdzieści dwa cztery zera dwadzieścia dziewięć zero dwa zero jeden osiemnaście zero pięć zero cztery z dopiskiem Pomoc dla Ukrainy. To są dwie dobre, sprawdzone organizacje, na które zawsze możemy liczyć, na które śmiało możecie wpłacać każdą złotówkę, każdy grosz. Dzisiaj nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej w związku z zerwaniem naszego partnerstwa z Grodnem. O tym jeszcze będę chciał Wam dzisiaj powiedzieć, ale póki co pozdrawiam dzielny i walczący naród, naród białoruski, ten, który, ten, który walczy z reżimem Łukaszenki i mam nadzieję, że zwycięży. My wspieramy Białorusinów, którzy są tutaj we Wrocławiu. We Wrocławiu żyje duża wspólnota białoruska, która wspiera w tych, tym trudnym czasie wspólnotę ukraińską. Także razem tworzymy taką multi, multikulti drużynę, rodzinę wrocławską, w której się wspieramy. Także bardzo proszę o tym, o tym, o tym pamiętajmy. Oni także walczą z tym złym systemem dzisiaj Łukaszenki tam na Biało, na Białorusi. Tam także w więzieniach siedzi, siedzą tysiące więźniów politycznych, którzy odważyli się właśnie mówić w taki, a nie inny sposób o tym systemie, chcąc odsunąć tego kolejnego europejskiego tyrana od władzy. O tym jeszcze dzisiaj będę mówił i pewien gest także w tym kierunku chciałbym uczynić. Radni dzisiaj także będą głosować, to jest nadzwyczajna sesja, w związku z tym, tym nadzwyczajne punkty radni miejscy, którym także dziękuję za wsparcie i za, i za no, akceptację tych wszystkich składanych przeze mnie także propozycji, zresztą to są wspólnie wypracowywane propozycje. Bardzo się cieszę, że w tym trudnym czasie mogę liczyć na radnych mojego klubu oczywiście w szczególności, ale mam nadzieję, że to jest też czas, w którym koledzy z opozycji także, także no będą, będą umieli i chcieli wspólnie, wspólnie z nami i z nami jednym głosem o tych ważnych sprawach mówić. Dzisiaj radni będą głosować zatwierdzenie zarządzenia, które ja wczoraj podpisałem w sprawie nieodpłatnych przejazdów komunikacją miejską dla uchodźców wojennych z Ukrainy, dla tych wszystkich, którzy przyjechali tutaj. Oni, wiecie, oni przyjeżdżają, mają hrywny. Te hrywny dzisiaj niewiele znaczą, muszą je wymienić na złotówki. Niektóre w ogóle e, punkty wymiany walut nie przyjmują tych hrywien. Oni nie mają zabezpieczenia w walucie, w walucie innej, w, w złotówkach, czy też w dolarach, czy w euro. No, trzeba im pozwolić jakoś tutaj, że tak powiem, żyć w tym, w tych pierwszych dniach, w tych pierwszych tygodniach. Stąd też ten pomysł, aby, aby zwolnić ich póki co z przejazdów komunikacją miejską. Tych, którzy, raz jeszcze, tych, którzy przyjechali tutaj w wyniku tych działań wojennych. Uruchomiliśmy także opiekę nad dziećmi uchodźców we Wrocławiu. W świetlicach szkolnych zajęcia są już prowadzone. Rodzice będą mogli pozostawić tam dzieci pod fachową opieką. Będzie opiekun znający język ukraiński, będzie psycholog, a w tym czasie będzie można załatwiać inne swoje sprawy. Takie świetlice działają już w przedszkolach i szkołach przy Górnickiego, Chrobrego, Sarbinowskiej, Nowowiejskiej, Kolbuszowskiej, Pułaskiego. Ja jadę za chwilę na ulicę Górnickiego. To Wam także to miejsce pokażę. Zajęcia dla dzieci powyżej piątego roku proponuje także Galileo, to jest autorska szkoła podstawowa przy ulicy Fabrycznej. Bardzo dziękuję całej społeczności Szkoły. Dolnośląska z kolei Federacja Organizacji Pozarządowych zaprasza na spotkanie Dolnośląskiej Organizacji na Pomoc Ukrainie, którego celem jest koordynacja działań dolnośląskich N G O s-ów. Także wszystkie kochane N G O sy, wszystkich ludzi, którzy prowadzą organizacje, którzy chcą się włączyć w te działania pomocowe, bardzo proszę, bardzo, bardzo proszę, przyjdźcie na to spotkanie. To spotkanie jest trzeciego marca, czyli jutro o godzinie dziesiątej, a na platformie Zoom. Myślałem, że fizycznie gdzieś nie, ono jest na platformie Zoom. Wszystkie informacje na stronie wrocław kropka p l i na Facebooku Dolnośląskiej Federacji Organizacji Pozarządowych. To kolejna dobra, sprawdzona organizacja, organizacja taka parasolowa, która podejmuje wiele wspólnych działań dla całego środowiska organizacji pozarządowych we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku. Warto tam podejść. Dobrze. To tyle, moi drodzy, na początek dnia z tych informacji, z tych informacji pomocowych. My cały czas pracujemy, cały czas się odbywają różne sztaby, cały czas odbywa się ko-, ko-, koordynacja o różnych rzeczach, o różnych rzeczach, o różnych rzeczach decydujemy. Sytuacja jest dynamiczna, w związku z tym, w związku z tym no, w zależności o, o, od niej, od tego, jak się zmienia, od tego, jak się kształtuje, od tego, jakie są potrzeby, tak reagujemy, ale też chcę zapewnić, dziękując wszystkim raz jeszcze za pomoc, że o tych wszystkich rzeczach, o których meldujecie, wiemy. Tak wczoraj się pojawiły informacje, że przyjeżdżają dzieci z domu dziecka, z Lwowa, z Kijowa. To wszystko jest pod kontrolą. O tym wszystkim, o tym wszystkim, o tym wszystkim wiemy, a no, jeżeli chodzi o dzieci, to już w ogóle sprawa jest szczególnej wagi. To mówię także jako były dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i Departamentu Spraw Społecznych, odpowiedzialny także za domy dziecka we Wrocławiu, za rodzinne domy dziecka. No na tym punkcie akurat kto jak to, ale ja jestem mega wyczulony. Zresztą, zresztą jak i na tych wszystkich sprawach pomocowych. W końcu tym się zajmuję zawodowo od, od dwudziestu lat. No i te doświadczenia i te kompetencje się jakoś przydają, tak? Tak na marginesie już mówiłem o tym. Cholernie trudna kadencja, co? Zaczęło się wszystko od morderstwa naszego przyjaciela Pawła Adamowicza w Gdańsku. Później bardzo trudne relacje polityczne w państwie. Później COVID, teraz wojna. No, kadencja po prostu marzeń. Dobra, ale, ale okej, no to, to trzeba sobie z tym radzić, nie narzekamy. I robimy pewne rzeczy dalej, dalej we, we Wrocławiu. Budujemy mosty Chrobrego. Pozwólcie w telegraficznym skrócie, bo tak jak powiedziałem, no, równolegle wiele rzeczy się dzieje. Chciałbym, żebyście byli poinformowani o tym, co się dzieje. Nie chciałbym, abyście mieli wrażenia, że coś się zatrzymało, że coś się nie dzieje. Dlatego z takiego znowu kronikarskiego obowiązku, jak ja to zwykłem mówić, chciałbym zrobić króciutki przegląd tego, co się dzieje. Głównie w wymiarze inwestycyjnym budujemy mosty Chrobrego, to Wam pokazywałem na Facebooku, czyli to połączenie pomiędzy Sępolnem a, a Swojczycami. Rozpoczęły się prace przygotowawcze. Wyko- wykonawca w marcu planuje rozpocząć już wbijanie ścianek szczelnych na Międzywalu oraz od strony ulicy Monopolowej. Następnie do akcji no, wkroczy palownica, która wzmocni grunt. Inwestycja raz jeszcze potrwa czternaście miesięcy od momentu uzyskania tej decyzji srydowskiej, którą już szczęśliwie mamy, a koszt całej inwestycji to, szanowni Państwo, siedemdziesiąt milionów złotych. Wczoraj podpisaliśmy, o tym informowałem również, podpisaliśmy umowę na projektowanie zespołu szkolno-przedszkolnego przy ulicy Zwycięskiej. Ktoś tam pyta, no to kiedy to w końcu będzie? No to, no to jeżeli, no to odpa- odpowiadam, bo to, że tak powiem, mieści się w ramach zasad podstawow- podstawowej logiki. No to jeżeli, to jeżeli, to jeżeli wykonawca ma dziesięć miesięcy na przygotowanie projektu, bo, jaka, bo jak to wszystko działa? No jak to wszystko działa dla tych, którzy wydają, dla, dla tych, to jest informacja dla tych, którym wydaje się, że wszystko można zrobić w pięć minut, a sami nigdy w życiu niczego nie zrobili, nawet miesiącami. To jest tak, że najpierw trzeba pozyskać grunt, to trwa i to kosztuje, później trzeba ten grunt uporządkować, to także trwa i kosztuje. Później trzeba, później, nie, nie wiem, on może być obciążony różnymi umowami, to trzeba te umowy powypowiadać, być może trzeba dokonać jakiś, jakiś rozbiórek, później trzeba zrobić przetarg, trzeba wyłonić firmę, która to zaprojektuje, ta firma ma, tak jak w tym przypadku, dziesięć miesięcy. Później jest projekt, trzeba ogłosić przetarg na realizację, to znowu trwa, bo to są duże przetargi unijne i wreszcie w wyniku tego przetargu jest określona liczba miesięcy na realizację tego zadania. I to wszystko razem, że tak powiem, buduje nam proces wieloletni. Czy to jest zrozumiałe dla tych wszystkich, którym ciągle, że tak powiem, wszędzie się spieszy i wszystko potrafią zrobić tak o? Mam nadzieję, że to jest już w tej chwili, w tej chwili jasne. Także proszę się, to apel y, głównie dla tych, którzy, którzy tak aktywnie tam komentowali pod. Proszę się najpierw zastanowić, proszę się najpierw dowiedzieć, proszę najpierw zapoznać się z procedurami, a później zadawać pytania mniej bądź bardziej mądre. Ok? A jeżeli nie, to ja będę do skutku, że tak powiem, wyjaśniał. Tak wygląda to w Polsce i to nie jest, że tak powiem, moją, tu nakładam cudzysłów, zasługą. Takie są po prostu procedury, takie są przepisy. W związku z tym wczoraj podpisaliśmy, mają dziesięć miesięcy, powstanie projekt, przypominam, na działce ponad trzyhektarowej. Cała powierzchnia zespołu szkolno-przedszkolnego to będzie ponad jedenaście tysięcy metrów. W ramach tej inwestycji powstanie szkoła, przedszkole, szkoła dla tysiąca dzieci, ośmioddziałowe przedszkole dla dwustu. Koniec, finito. Wszystko. Po prostu. A tym, którym się ciągle spieszy, niech przyjdą i udowodnią, jak to wszystko robią szybko. Chciałbym, chciałbym tych ludzi kiedyś poznać. To rewolucja toczy się także. Kończymy drugi etap, drugi etap prac na skrzyżowaniu ulicy Jedności Narodowej i Słowiańskiej. Wymieniliśmy także rozjazdy na od strony placu Bema. W pierwszym etapie zainstalowaliśmy nowy rozjazd, nowy rozjazd od strony ulicy, ulicy Słowiańskiej. Tam przy zajezdni, teraz trwa zabudowa już tego torowiska i nawierzchni. No i przed nami kolejny, trzeci etap, on rozpocznie się piątego marca i obejmie wymianę kolejnego rozjazdu, tym razem od ulicy Nowowiejskiej. A w tym samym czasie realizujemy również wymianę rozjazdów na skrzyżowaniu ulicy Jedności Narodowej i Nowowiejskiej. A w tamtym miejscu dobiega końca wymiana rozjazdu od strony Alei z kolei Kromera. Przed nami kolejny etap prac tym samym i wymienione zostanie nie rozjazd od ulicy, w ulicy Jedności Narodowej od strony ulicy Słowiańskiej. Początek prac w sobotę piątego marca. Amen. Tak to po prostu wygląda. To, to rewolucja się dzieje, a także prace, intensywne prace trwają na ostatnim odcinku trasy autobusowo-tramwajowej na Nowym Dworze, czyli w ulicy Rogowskiej. Tam trwają prace przy budowie w tej chwili kanalizacji, bo to znowu nie jest tak, że jak niektórzy myślą, że prawda, przyjedzie sobie ciężarówka, wyleje sobie asfalcik, ten asfalcik rozmasujemy i mamy drogę piękną zrobioną, pomalujemy linię i wszystko jest picuś glancuś. Tak po prostu nie jest. Tak? Trzeba zrobić także pewne rzeczy czasami, które są pod ziemią, one także wymagają czasu. I tak jest dokładnie w tym przypadku. Trzeba najpierw przebudować kanalizację. Działamy także już w tej chwili w tamtym rejonie przy ulicy, przy skrzyżowaniu ulicy Strzegomskiej i Gubińskiej i Estońskiej. Wykonawca buduje tam w tej chwili sieci podziemne. No a na Strzegomskiej widać już przecież także nowe, nowe torowisko. Trwa w tej chwili betonowanie. Ci, którzy jeżdżą tamtędy, myślę, że widzą, że obserwują pierwsze odcinki torowiska tramwajowego. Pojawiły się też na najazdach na ten duży wiadukt, który budujemy od strony Wrocławskiego Parku Technologicznego. Duży, kilkusetmetrowy wiadukt, który trzeba było wybudować. Już widać na nim pierwsze, pierwsze tory. A na wysokości Centrum Zarządzania Kryzysowego, czyli nieco dalej, tak na wysokości Forda, Mitsubishi, można powiedzieć, wypełniają się nowe perony przystankowe. Ta inwestycja jest dofinansowana ze środków z Unii Europejskiej. To pokazuje kolejny raz, jak ważne jest nasze członkostwo w Unii Europejskiej. To daje nam pieniądze, daje nam praworządność, ale daje nam także bezpieczeństwo w sytuacji wojny. A wczoraj ruszył rower miejski w pełnym składzie. Od początku marca do końca listopada zostanie Wam udostępnionych, Wam mieszkańcom, nam mieszkańcom udostępnionych dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć rowerów miejskich, z czego dwieście to jedność, to są takie jednoślady z naszych stacji sponsorskich, a sześćdziesiąt pięć to tak zwane rowery nietypowe, wypożyczane po wcześniejszej rezerwacji. To mogą być tandemy, to mogą być rowery cargo, którymi można sobie coś przewieźć, handbike'i, składaki, rowery dziecięce. Słuchajcie, od ubiegłego roku wrocławianie mogą także korzystać z rowerów elektrycznych. Te będą dostępne od maja. No i tyle. Szczegóły zawsze znajdziecie na stronie w w w kropka wrocław, wrocławski rower Kropka p l. Tam szczegóły, tam informacje o rowerze miejskim. Tyle. Tyle o sprawach Ukrainy, tyle także o tych sprawach, które dzieją się we Wrocławiu, bo one się równolegle dzieją. Wszystkich nerwusów, którzy chcą wszystko mieć od razu, serdecznie pozdrawiam i chcę im jednocześnie powiedzieć, że to się tak nie da, ale trudno, wiem, że oni tego nie przyjmą nigdy w życiu, a my wszyscy inni wiemy, jak jest, robimy swoje, pomagamy przede wszystkim Ukrainie, trzymamy kciuki za Ukrainę w tym czasie, wspieramy naszych Ukraińców tutaj na miejscu. Akcje pomocowe się dzieją. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to wszystko, za te duże wrocławskie serca. Ja jadę w tej chwili do dzieciaków zobaczyć tą świetlicę przy ulicy Górnickiego, a później Wam jeszcze coś pokażę odnośnie Białorusi, a później będziemy realizować wszystkie inne działania, pozostając w stałym kontakcie ze wszystkimi służbami miejskimi. No to trzymajcie się. Siódmy dzień wojny. Niech żyje niepodległa, integralna i samorządna Ukraina. Pani Patrycję dawno nie widziałem. Pozdrawiam też serdecznie. Trzymajcie się, kochani wszyscy. Do zobaczenia. Uważajcie na siebie.